Drogie uczennice, drodzy uczniowie, drodzy nauczyciele i nauczycielki. 2 września rozpoczyna się nowy rok szkolny 2024-2025. Wszystkim Wam życzę ogromnej radości z powrotu do szkoły, spełnienia swoich pasji i oczywiście sukcesów w nauce. Kadrze pedagogicznej i pracownikom szkół życzę satysfakcji i nieustającego zapału, który towarzyszy Wam w trudnej sytuacji edukacyjnej z dziećmi i z młodzieżą. Jesteście profesjonalistami, jestem pewien, że znakomicie wywiążecie się z tego zadania. Czas spędzony w szkole to piękny okres. Wspominam go z sentymentem. Ukończyłem liceum ekonomiczne właśnie tutaj, w Zespole Szkół Ekonomicznych. Jestem z tego bardzo dumny. Zdobyłem tutaj wiedzę i nawiązałem pierwsze prawdziwe przyjaźnie. Do dzisiaj pamiętam oddanych swojej pracy nauczycielki i nauczycieli. Życzę, aby pierwszy dzwonek był dla wszystkich Was równie szczęśliwy.